Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Bliskie jest Królestwo Boże. Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Gdy Jan został uwięziony, Jezus przyszedł do Galilei i głosił Ewangelię Bożą. Mówił: czas się wypełnił i bliskie jest Królestwo Boże. Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Przechodząc obok jeziora Galilejskiego, ujrzał Szymona i brata Szymonowego Andrzeja, jak zarzucali sieć w jezioro. Byli bowiem rybakami. I rzekł do nich Jezus: pójdźcie za mną, a sprawię, że staniecie się rybakami ludzi. A natychmiast, porzuciwszy sieci, poszli za nim. Idąc nieco dalej, ujrzał Jakuba, syna Zebedeusza, i brata jego Jana, którzy też byli w łodzi i naprawiali sieci. Zaraz ich powołał, a oni, zostawiwszy ojca swego Zebedeusza, razem z najemnikami w łodzi, poszli za nim. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. Duchu Święty, przyjdź, Duchu Święty, przyjdź, Duchu Święty, przyjdź, Duchu Święty, przyjdź. Niech wiara zagości, nadzieja zagości, niech miłość zagości w nas. Niech wiara zagości, nadzieja zagości, niech miłość zagości w nas.
Wstań, idź do Niniwy, wielkiego miasta, i głoś jej upomnienie, które ja ci zlecam. To słowo Boga, które zostało zapisane w księdze proroka Jonasza z dzisiejszego pierwszego czytania.
Stara chrześcijańska tradycja mówi, że Bóg posyła każdego z ludzi na ten świat ze specjalnym orędziem, ze specjalną misją, którą ma głosić, specjalną pieśnią do zaśpiewania, specjalnym aktem miłości do wypełnienia. I nikt inny nie może wygłosić zleconego nam orędzia, zaśpiewać naszej unikalnej pieśni lub dopełnić zleconego nam aktu miłości. Każdy z nas musi uczynić to sam. I mówi ta tradycja, że Bóg, wysyłając na ten świat, decyduje również o zasięgu naszej misji. On decyduje o tym, komu powinniśmy nasze specjalne orędzie głosić, komu śpiewać naszą unikalną pieśń i kogo obdarzyć naszym specjalnym aktem miłości. Czasami Pan Bóg ogranicza tę misję do jednego, dwóch ludzi, czasami do kilku, a czasami do większej rzeszy. I jeszcze ta sama tradycja mówi, że największym darem od Boga, jaki można sobie wyobrazić, jest dar życia. Im jesteśmy starsi, im więcej nasz życiowego doświadczenia, im więcej trudności związanych z wiekiem, ze stanem zdrowia, tym jesteśmy mądrzejsi. Tej mądrości nie mają młodzi, chociaż są silni i im się często wydaje, że są niezniszczalni, nieumieralni. A my to wiemy. Życie to dar nad darami, które Pan Bóg nam dał i które trzeba przeżyć godnie, mądrze i o nie dbać. Kochani, to przywołanie tradycji chrześcijańskiego przesłania podpowiada nam, jak jeszcze głębiej, lepiej, mądrzej przyjąć dzisiaj Słowo Boga. To Słowo Bóg do nas kieruje nieustannie. Jak powie święty Paweł, jest to Słowo Boże skuteczne, obosieczne jak miecz, hartujące nasze serca, kształtujące nas. W tradycji polskiego Kościoła mamy niedzielę biblijną w okresie wielkanocnym, a papież Franciszek od trzech lat, dokładnie od dwa tysiące dwudziestego roku, czyli właściwie czterech lat, tę niedzielę styczniową ustanowił niedzielą Słowa Bożego.
To zwrócenie nam uwagi na to, jak ważne jest Słowo Boże. Czy je przede wszystkim słuchamy, a co ważniejsze, czy staramy się swoje życie układać według Słowa Bożego. Dzisiaj tyle zamętu w świecie, tyle powstających znaków zapytania. Jedynym pewnikiem jest Bóg, Jego Słowo. I dzisiaj to Słowo Boga mówi o powołaniu, o misji, którą daje każdemu z nas. Najpierw w pierwszym czytaniu Jonasz. On nawet nie chciał iść do Niniwy, wzbraniał się przed tym, ale widzi, z jaką mocą naucza, jak ludzie się nawracają. Podobnie w drugim czytaniu święty Paweł do Koryntian, jednego z możniejszych, z możniejszych nacji tamtych czasów, miasto portowe, a więc zyskowne. Napomina ich, na końcu mówi, przemija bowiem postać tego świata. On ich ewangelizuje, głosi im Słowo Boże. I wreszcie słowo Ewangelii. Wydawałoby się, że powołanie apostołów, opis tego wydarzenia odnosi się tylko do księży, misjonarzy, sióstr zakonnych, ale przecież to jest słowo do każdego z nas. Każdy z nas ma w swoim życiu swoje powołanie. Lepiej lub gorzej żeśmy je kiedyś odczytali, najczęściej w swojej młodości. A dzisiaj mamy je realizować. Przeżywamy Dzień Babci, Dzień Dziadka. Zauważamy w czasie wizyty kolędowej różne, w cudzysłowie, gadżety, które żeśmy otrzymali i otrzymujemy od wnuczków. Poduszki, kubki z napisem najlepszy dziadek, najlepsza babcia. To też powołanie. Być dobrym dziadkiem i dobrą babcią. Cieszymy się, kiedy nasze wnuki chodzą do szkoły, gdzie są nauczyciele z powołania. Cieszymy się, kiedy trafimy do lekarza, o którym się mówi z powołania. Cieszymy się, kiedy mamy duszpasterzy, o których mówimy, to ksiądz z powołania.
Ale każdy z nas ma swoje powołanie. Przede wszystkim do życia w małżeństwie. To najważniejsze z powołań. Dwie drogi: kapłaństwa, bezżenności i właśnie powołanie do małżeństwa. Święty Paweł mówi o tym trzecim, o powołaniu do życia w samotności. Ze względu na sprawy Boże, czy też na wykonywany zawód, swoje powołanie. Po czym poznać, że ktoś odczytał swoje powołanie i realizuje to powołanie w swoim życiu z pasją, w swoim zawodzie, w swoim hobby, bo jest radosny, bo czerpie z tego satysfakcję, bo wbrew oglądowi z zewnątrz, gdzie może choroby, cierpienia, coś nie tak, pod wiatr, przeszkody, a jednak jest radosny, a jednak pasję swojego powołania wykonuje z radością. Modlimy się dzisiaj o to odczytanie powołania dla ludzi młodych, ale też prosimy dla nas starszych, którzy już od wielu lat jesteśmy na drodze swego powołania, abyśmy w nim wytrwali, abyśmy byli przez to piewcami Bożej miłości. Kardynał Newman, nawrócony na chrześcijaństwo z protestantyzmu na katolicyzm, w ubiegłym wieku wielki też pisarz, intelektualista, którego na nowo w tych latach pierwszych dwudziestego pierwszego wieku czerpiemy, mówił tak: Bóg przeznaczył mi do wykonania jedyne w swoim rodzaju zadanie. Nikt nie może wypełnić za mnie tego zadania, bo każdy ma swoje własne. Dlatego ufam Bogu we wszystkich okolicznościach i sytuacjach mojego życia. Jeżeli jestem chory, staram się służyć Bogu poprzez moją chorobę. Jeżeli jestem smutny i przygnębiony, oddaję Mu moje przygnębienie i smutek. Wszystko, co czyni Pan Bóg, jest celowe. On może przedłużyć moje życie i może je skrócić. On doskonale wie, co czyni. O mój Boże, całkowicie oddaję siebie w Twoje ręce. Czyńmy i my tak. Amen.